Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony PsxManiac. W dzisiejszym odcinku pokażę wam ogólnie, jakie tytuły na PlayStation 1 do mnie wczoraj trafiły. Nie zrobiłem wczoraj materiału, bo to było późno, <clears throat> więc już mi się nie chciało tego robić. Stwierdziłem, że zostawię to na dzisiaj. Też tu teraz pora jest późna, ale stwierdziłem, że muszę to nagrać. I udało mi się nabyć 4 gry na PlayStation 1 oraz jedną rzecz dodatkowo dowiedzieć, ale dowiecie się to, jak już pokażę gry na PlayStation 1. Więc myślę, że możemy lecieć. Mogę wam już tu pokazywać, co kupiłem. Na pierwszy rzut leci Golden Glory, The Road to Eldorado, czyli Droga do Eldorado. Gra na podstawie bajki. Kupiłem to dlatego, że uwielbiam tą bajkę, oglądałem ją z milion razy. Jest to dla mnie naprawdę świetna bajka. Po prostu to jest moja ulubiona bajka z dzieciństwa, a w sumie aktualnie też. I co wam powiem, że ta gra jest zakupiona była, wiecie w jakim sklepie? Ona była zakupiona w Empiku kiedyś, z tego powodu, że mam tutaj polską instrukcję. Tylko że wiecie, jak polska instrukcja wygląda? Tak wygląda polska instrukcja. Taki kurde karteczka, ale pisze: dystrybucja w Polsce Empik Multimedia SPZO i tam wiecie, adres. No i mam to po prostu drogę do Eldorado prosto z Empiku. I tak, no co, instrukcja jest po angielsku i jest po holendersku. Tak, dobrze mówię, dobrze mówię. Płytka jest też, oczywiście musi być płytka, proszę bardzo, Eldorado. Już wam mówię, jaki stan. Tylko że światło, halo. Stan jest praktycznie, no, zarąbisty, że tak powiem. 4+ bym powiedział. Za książeczkę tak samo, jeszcze, że to jest polska wersja, no to tym bardziej. I mam tu właśnie Eldorado z tyłu też i tu są ponaklejane naklejki i będę musiał je zedrzeć. No i tu macie program na konsolę Sony PlayStation. I to jest z polskiej dystrybucji, jak to możemy powiedzieć. Dobrze to mówię? No, z polskiej dystrybucji, dobrze. Kolejną grą jest Syphon Filter 2. Ogólnie zdecydowałem się kupić dwójkę, bo nie, znaczy w sensie ja to kupowałem w jednym sklepie i nie było żadnej innej części. Sporo grałem w Syphon Filter 1, bardzo mi się ta gra podobała, była ona dla mnie trudna, ale bardzo, bardzo fajna. Ona była dobrą grą. Stwierdziłem, że zakupię jakąś część, więc mieli Syphon Filtera 2. No i postanowiłem go zakupić i go zakupiłem. Też tak samo jest obklejony naklejkami. Stan pudełka jest cały, tak samo jak Eldorado. No i teraz co mogę powiedzieć? Są tutaj dwie płyty, tak jak powinny być. Jest dysk 1 i dysk 2. Dysk 1 jest praktycznie, no wszystkie te gry są w świetnym stanie, więc nie muszę ich sprawdzać paręnaście razy. Więc mamy tutaj Syphon Filter 2 na dwóch płytach.
Ale szybko zerknę. No na pierwszy rzut oka to praktycznie nówka sztuka, żadnej ryski. Jest instrukcja. Cała po angielsku i świetnie. I właśnie kupiłem Syphon Filtera dwójkę. A, jeszcze ceny. Za Eldorado 89 zł. To jest trochę spora cena jak na Eldorado. A za Syphon Filtera dwójkę dałem stówkę. Za tą gierkę kolejną, czyli Ridge Racer Revolution, dałem 39 zł, czyli 40, ja tak już będę zaokrąglał. Mam tu Ridge Racer Revolution i to już było kupowane w jakimś sklepie amerykańskim, bo jest tam 2 for 30, coś tam. I no, a tu mam cenę pokazaną, widzicie, 39 zł. Świetnie, kupiłem Ridge Racer Revolution, to jest druga część, pudełko jest pęknięte z przodu, ale to nic. Ja tu odkleję sobie te ceny, bo i takich nie lubię. No i proszę bardzo, druga część Ridge Racera, bardzo klasyka, arcade'ówka świetna. Mamy tutaj tak samo jak w jedynce jedną trasę, która się powiększa z wyścigu na wyścig, później jeździmy tyłem. W sensie odwraca nam się ta trasa i jeździmy tak jakby w drugą stronę, pod prąd, że tak powiem. No i co? Platyna to jest, żeby nie było, a wiecie, że mi o tym to mi nie przeszkadza. Wracając, książeczka jest w kilkunastu... O Jezu, coś nakleił. Kto to nakleja na książeczce? No broń Boże, na książeczce takie rzeczy naklejać. Ja pierdzielę, nie no, minus za takie coś. To już mi się nie podoba. Mam nadzieję, że mi się kurde nie porwie. Operacja, kurde. Dawaj skalpel, siostro. Kurna mać. No ja pierdzielę, zedrę tą książeczkę. Dobra, dobra. Cyk, pyk, pyk. No i klej zostanie, no przecież to jest cholera jasna, żeby to na książeczce nakleić. Tak się nie robi. Panowie, wychodź. No, udało mi się, dobra, pięknie. Z drugiej strony nie ma, na całe szczęście. Mamy tu książeczkę gruba, to jak gry od Namco strasznie grube książeczki mają. Też pewnie w kilku językach, oczywiście, że tak. Mamy płytkę. Płytka jest w stanie też rewelacyjnym. Jak wszystkie te gry ogólnie w tym sklepie są same dobre stany, że tak powiem. No i Ridge Racer Revolution za 4 dyszki. Ale poklejona cała ta gra jest jak cholera. No i mam. I ostatnią grą jest gra, w którą nigdy nie grałem. I to będzie moja pierwsza styczność z tą grą. Wszyscy mówią, że ta gra jest świetna, jaka piękna i w ogóle zajebista. Jest to gierka Fear Effect 2, która była najdroższa, bo zapłaciłem za nią 150 zł. Ale już wam mówię dlaczego. Pomimo, że ta gra jest w pokroju Residenta, że kamera jest jak w Residencie, mamy tu animowaną grafikę, taką kreskową i to jest pierwsza rzecz, która mnie Strasznie się spodobała. Drugą rzeczą jest to, że w tej grze jest coś takiego, że jak macie w Residencie, to postać porusza się po zdjęciu. A tu jest, że postać porusza się po filmie. I ten film jest zapętlony. To jest tak jakby GIF. I macie przykładowo ruszającą się wodę i jest most i postać po tym idzie. Ta woda jest zapętlona i to jest właśnie dobre w tej grze, bo w Residencie czegoś takiego nie było. Właśnie w Fear Effectie pierwsza rzecz jest spotkana. I teraz patrzcie, co się dzieje. Mamy tu tak, disk 1 w świetnym stanie. Mamy... No kurna mać z tymi książeczkami. Ktoś nos tej lasce wytarł. Ale to nic, ważne, że jest książeczka. Hej, wróć, co tam było? Coś tu jest popisane, patrzcie. Jakieś kurde... A, kombinacje! Ty, patrz, ktoś kombinację pisał w tym, w manualu. Ej, śmiesznie w sumie. No i mamy tu całą książeczkę po angielsku i teraz patrzcie. Była płyta druga. Oj kurde, znaczy teraz jest płyta druga. Kolejnie płyta trzecia. No i płyta czwarta. Gra jest na 4 płytach. No. I praktycznie, no komplet na 4 płytach jest. Więc wszystko się zgadza i to są 4 gry, które nabyłem na PlayStation 1. Proszę bardzo. Mamy tutaj dla tego, mamy Eldorado, Syphon Filter 2, Ridge Racer Evolution i Fear Factory czy Fear Effect? Ja Fear Factory mówię. Fear Effect 2 Retro Helix. Bonusowo na sam koniec, jak obiecałem, zakupiłem sobie takie cudeńko. SNES-a Classic Mini. Kurde, zawsze chciałem tą konsolę mieć. Zapłaciłem za nią tyle, na pewno więcej niż ona kosztowała w MediaMarkcie, bo na początku w MediaMarkcie kosztowała 600, to prawda. Później kosztowała 350, wycofali ją ze sprzedaży, ja kupiłem ją za 599 zł. I mamy tutaj 21 wbudowanych gier, co prawda ja tam, wiecie, coś tam zmodyfikuję do niej. I nie będę jej otwierał na filmiku, zrobię o niej materiał oddzielny, a on już jest w trakcie robiony, bo to jest zwykłe pudełko, tu już nic nie ma, bo praktycznie wszystko tu mi już leży. I właśnie robię materiał na ten temat, on już jest w trakcie, więc pojawi się wkrótce, albo może nawet dzisiaj, albo jutro, zobaczymy jeszcze, więc no. To by było w sumie na tyle naszego odcinku nowych nabytków na PlayStation 1. Ja się muszę zaopiekować tymi pudełkami, po prostu obklejone jakimiś naklejkami, kurde jego mać. Więc no, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć, do następnego.